Święta Wielkiej Nocy to czas wiary, nadziei i zwycięstwa miłości. To ten moment, gdy nasze myśli kierujemy do bliskich, do tych, których kochamy. Także do tych, którzy potrzebują naszego wsparcia i pomocy. To, co nas łączy, to, co wspólne jest najważniejsze. Chcemy być lepsi. Chcemy, by dobro zwyciężyło zło. Mam nadzieję, że atmosfera świąt Wielkiej Nocy przypomni Państwu o tych ważnych, uniwersalnych wartościach. Życzę Państwu, aby święta Wielkiej Nocy były radosne, szczęśliwe, zdrowe. Życzę, abyśmy spotkali się przy wielkanocnych stołach ze swoimi rodzinami. Niech te święta przyniosą dużo pogodnych chwil, uśmiechu i odpoczynku. Niech będą momentem odnowienia tych najlepszych uczuć, czasem budowania zgody i solidarności między nami. Wesołych świąt!